Witajcie! Jestem doktor Sofia Bennett, urolog z ponad piętnastoletnim doświadczeniem klinicznym i współautorka trzech publikacji naukowych o zdrowiu prostaty. Dziś chcę z wami porozmawiać o czymś, co może was zaskoczyć. O tym, jak wasze codzienne siedzenie przy biurku może dosłownie niszczyć waszą prostatę. Może właśnie teraz siedzicie w sposób, który powoduje ogromne szkody w waszym organizmie, a nawet o tym nie wiecie. W ciągu ostatnich pięciu lat liczba pacjentów z problemami prostaty związanymi z siedzącym trybem życia wzrosła w mojej praktyce o niemal trzysta procent. To nie jest przypadek. Współczesna epidemia biurkowa dotyka już nie tylko programistów czy księgowych, ale również studentów, kierowców, a nawet emerytów spędzających długie godziny przed telewizorem. Za chwilę pokażę Wam dwa konkretne błędy, które popełnia dziewięć na dziesięć mężczyzn siedzących przy biurku. Ale najpierw, jeśli ten temat Was interesuje, koniecznie zasubskrybujcie kanał M O K Zdrowia i Życia, zostawcie komentarz i podzielcie się tym materiałem z bliskimi. Wasze zdrowie jest najważniejsze. A teraz uwaga, to co usłyszycie za moment, może całkowicie zmienić sposób, w jaki patrzycie na swoją codzienną pracę. Zanim przejdę do konkretów, chcę Wam opowiedzieć o Marku, czterdziestodwuletnim programiście i ojcu dwójki dzieci, który przyszedł do mnie z objawami, których początkowo nie potrafił zrozumieć. Częste oddawanie moczu, szczególnie w nocy, czasem budził się nawet pięć razy, co rujnowało jego sen i relacje z żoną. Dyskomfort w okolicy krocza, który opisywał jako siedzenie na twardej piłce. Problemy z erekcją, które zaczęły wpływać na jego związek. Mówił, że czuje się jak stary dziad, choć ma dopiero czterdzieści dwa lata. Kiedy zaczęłam go wypytywać o tryb życia, okazało się pełny obraz. Pracuje po dziesięć do dwunastu godzin dziennie przy komputerze w pozycji, którą sam określał jako skulony nad klawiaturą, praktycznie nie robiąc przerw. Nawet lunch zjadał przed monitorem. Dodatkowo wieczorami spędzał kolejne dwa trzy godziny grając w gry komputerowe dla relaksu. A najgorsze? Siedział w sposób, który dosłownie dusił jego prostatę przez całe lata, nie zdając sobie z tego sprawy. To nie jest odosobniony przypadek. Większość mężczyzn nie zdaje sobie sprawy, że sposób siedzenia ma bezpośredni wpływ na krążenie krwi w okolicy prostaty. Gruczoł krokowy to jeden z najważniejszych organów męskiego układu rozrodczego, a jednocześnie jeden z najbardziej podatnych na uszkodzenia spowodowane złą posturą. Pierwszy błąd, który niszczą waszą prostatę, to siedzenie z nogami ściśniętymi pod kątem mniejszym niż dziewięćdziesiąt stopni. Widzę to codziennie w swojej praktyce. Pacjenci siadają na niskim fotelu, krzyżują nogi lub podsuwają je pod siebie. Kiedy siadacie w ten sposób, automatycznie uciskacie całą okolicę krocza. Wyobraźcie sobie, że prostata to delikatny gruczoł wielkości orzecha włoskiego otoczony siecią naczyń krwionośnych. Kiedy uciskacie tę okolicę, to tak, jakbyście przez osiem godzin dziennie ściskali mokrą gąbkę. Krew nie może swobodnie krążyć, tlenowanie tkanek spada do poziomu krytycznego, a prostata zaczyna pracować w stanie permanentnego stresu metabolicznego. Co dzieje się na poziomie komórkowym? Komórki prostaty, pozbawione odpowiedniego utlenowania, przechodzą w stan zapalny.
Zaczynają produkować cytokiny, substancje, które nasilają stan zapalny i prowadzą do powolnego przerastania tkanek. To proces, który może trwać latami, zanim zauważycie pierwsze objawy. Ale to nie wszystko. Za chwilę opowiem Wam o drugim błędzie, który jest jeszcze bardziej niszczycielski i dotyczy dziewięćdziesiąt pięć procent osób oglądających ten materiał. Drugi błąd to garb przy biurku z głową wysuniętą do przodu, tak zwana głowa teksta lub szyja programisty. Wydawałoby się, że to problem kręgosłupa, prawda? Nic bardziej mylnego. Kiedy siedzicie zgarbieni z ramionami podciągniętymi do uszu i głową wyciągniętą w stronę monitora, tworzycie łańcuch napięć mięśniowych, który sięga aż do dna miednicy. Ważne jest zrozumienie anatomii. Wasze mięśnie dna miednicy, zwłaszcza mięsień dźwigacz odbytu i mięśnie głębokie krocza, są połączone z całym systemem fascji brzusznych i mięśni grzbietu. Kiedy siedzicie zgarbieni, te mięśnie pozostają w stanie ciągłego, podprogowego napięcia przez osiem do dziesięciu godzin dziennie. A właśnie te mięśnie są odpowiedzialne za prawidłowe ukrwienie prostaty, odpływ limfy i prawidłowe funkcjonowanie gruczoła. Wyobraźcie sobie, że przez cały dzień ściskacie pięść. Co się dzieje z waszą dłonią po ośmiu godzinach? Mięśnie stają się sztywne, krążenie się pogarsza, pojawia się ból i uczucie drętwienia. To samo dzieje się z waszą prostatą, gdy mięśnie dna miednicy są w napięciu przez większość dnia. Ale czemu nikt wam o tym nie mówi? Bo medycyna działa w oddzielnych silosach. Ortopeda zajmuje się kręgosłupem, urolog prostatą, a nikt nie łączy tych problemów systemowo. Kiedy przychodzicie z objawami prostaty, rzadko kto zadaje pytania o ergonomię pracy, pozycję podczas snu czy nawyki ruchowe. A tymczasem to może być kluczowe. W najnowszych badaniach epidemiologicznych wykazano, że pozycja ciała wpływa na zdrowie prostaty równie mocno, jak dieta czy predyspozycje genetyczne. W metaanalizie dwunastu badań, które wraz z zespołem przeanalizowałam w zeszłym roku, mężczyźni pracujący siedząco mają o czterdzieści siedem procent większe ryzyko rozwoju łagodnego przerostu prostaty przed pięćdziesiątym rokiem życia, a u mężczyzn spędzających ponad sześć godzin dziennie w pozycji siedzącej ryzyko wystąpienia przewlekłego zapalenia prostaty wzrasta aż o siedemdziesiąt trzy procent. To nie są suche statystyki. To ludzkie tragedie, zniszczone związki, bezsenność i lata cierpienia. Ale nie wszystko stracone. Za moment pokażę Wam, jak w jedną minutę możecie naprawić lata błędów. Zostańcie do końca, bo to może uratować Wasze zdrowie. A teraz najważniejsza część. Jak Wasze ciało próbuje Wam powiedzieć, że coś jest nie tak. Pierwszy sygnał ostrzegawczy to częstsze oddawanie moczu, szczególnie w nocy. Jeśli budzicie się więcej niż dwa razy na noc, żeby iść do toalety, wasz organizm wysyła alarm. Drugi sygnał to słaby strumień moczu. Zamiast mocnego, zdecydowanego strumienia, macie wrażenie, że mocz kapie lub strumień jest słaby i przerywanym. To oznacza, że prostata może być powiększona i uciska cewkę moczową. Trzeci sygnał, o którym mężczyźni wstydzą się mówić, to dyskomfort w okolicy krocza.
Uczucie siedzenia na piłce golfowej, dyskomfort po długim siedzeniu, czasem nawet ból promieniujący do kręgosłupa lub ud. Teraz kluczowe pytanie. Dlaczego te problemy się nasilają i jak wygląda proces niszczenia prostaty? Kiedy siedzicie źle przez lata, w okolicy prostaty dochodzi do zjawiska zwanego przewlekłą hipoksją tkankową, chronicznego niedotlenienia. Gruczoł nie otrzymuje wystarczającej ilości tlenu i składników odżywczych, metabolizm komórkowy zwalnia, a tkanki zaczynają się patologicznie przebudowywać. Dodatkowo przewlekłe napięcie mięśni dna miednicy prowadzi do zaburzeń w odpływie limfy, naturalnym systemie drenażu organizmu. Limfa, która powinna usuwać toksyny i produkty rozpadu z tkanek, zaczyna się zastajać. W prostacie gromadzą się szkodliwe substancje, co dodatkowo nasila stan zapalny. Co więcej, siedzący tryb życia ma katastrofalny wpływ na gospodarkę hormonalną. Badania pokazują, że mężczyźni spędzający ponad osiem godzin dziennie w pozycji siedzącej mają średnio o piętnaście procent niższy poziom testosteronu, hormonu kluczowego dla zdrowia prostaty. Jednocześnie wzrasta poziom kortyzolu, hormonu stresu, który nasila procesy zapalne w całym organizmie, a szczególnie w delikatnych tkankach prostaty. Ale uwaga, za chwilę pokażę Wam rozwiązanie, które może odmienić Wasze życie. Nie klikajcie gdzie indziej, bo to, co usłyszycie za moment, jest warte więcej niż cena prywatnej konsultacji urologicznej. Największym mitem jest przekonanie, że problemy prostaty to normalna część starzenia się. To nieprawda. Wielu moich pacjentów po sześćdziesiątym roku życia ma idealnie zdrową prostatę, bo przez lata dbali o prawidłową pozycję ciała i styl życia. Drugi mit. Jeśli nie boli, to znaczy, że wszystko jest w porządku. Prostata może się powiększać latami, zanim pojawią się pierwsze objawy. Kiedy zaczynają Was niepokoić symptomy, proces chorobowy trwa już od dawna. A teraz obiecane rozwiązanie w jedną minutę. Oto co możecie zrobić już dziś. Po pierwsze, zasada dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Stopy płasko na podłodze, kolana pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, biodra pod kątem dziewięćdziesięciu stopni do tułowia. To pozycja, w której prostata może swobodnie oddychać. Po drugie, co dwadzieścia pięć minut robcie przerwę. Wstańcie, zróbcie kilka kroków, wykonajcie proste ćwiczenia rozciągające mięśnie dna miednicy. Wystarczy minuta takiej przerwy. Po trzecie, ćwiczenie, które możecie robić nawet siedząc. Napnijcie mięśnie dna miednicy, jakbyście chcieli zatrzymać oddawanie moczu, trzymajcie przez pięć sekund, potem rozluźnijcie. Powtarzajcie to dziesięć razy, trzy razy dziennie. To nie są skomplikowane rzeczy, ale ich skuteczność jest udokumentowana naukowo. W badaniu, które prowadziłam z zespołem, mężczyźni stosujący te proste zasady przez trzy miesiące odnotowali sześćdziesiąt procent poprawę objawów związanych z prostatą. Pamiętajcie, wczesna profilaktyka to klucz. Jeśli macie jakiekolwiek objawy, nie czekajcie. Badanie prostaty to sprawa kilku minut, a może uratować Wam lata cierpienia.
Regularne badania kontrolne po czterdziestym roku życia, zdrowa dieta bogata w likopen i cynk, aktywność fizyczna i prawidłowa postawa przy pracy to recepta na zdrową prostatę przez lata. Dziękuję Wam za uwagę i czas poświęcony na ten materiał. Jeśli podobał Wam się ten film, koniecznie zasubskrybujcie kanał Moc Zdrowia i Życia. Regularnie publikuję materiały o zdrowiu mężczyzn, które mogą uratować Wasze życie. W komentarzach napiszcie, czy rozpoznajecie u siebie opisane objawy i czy zamierzacie wprowadzić te zmiany w Waszym codziennym życiu. Chętnie odpowiem na Wasze pytania i wątpliwości. A teraz pytanie do Was. Ile godzin dziennie spędzacie siedząc przy biurku i czy kiedykolwiek myśleliście o tym, jak to wpływa na Waszą prostatę? Podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Wasze historie mogą pomóc innym mężczyznom zadbać o zdrowie. Do zobaczenia w następnym materiale.